Bardzo serdecznie witam widzów. Yy, no wiem, że mam yy, Brawl Stars T V, witam się z wami, gram w Minecrafta i może zagramy sobie na jakimś może survivalu, bo dawno nie grałem i dawno nie miałem odcineczków z Brawl, raczej nie z Brawl Starsa, tylko z Minecrafta, jak widzicie sami na moim kanale napiszę tutaj yy, YouTube, mniejsza, napiszemy you, w skrócie oczywiście.
Y, P
I teraz mamy normalny, tu mamy może skrzynia bonusowa, niech dadzą nam tam skrzynię bonusową. Co tam nam? Może sobie uruchomimy kody tutaj, żebyśmy nie stracili wszystkich itemków, co zginiemy. Dobra. Ekwipunek i normalny tutaj. I klikamy stwórz i nam stwarza świat. Zobaczymy, jak nam ten świat oczywiście wyjdzie, bo to nie wiadomo jak wyjdzie, tak? Yy, ale myślę, że wyjdzie bardzo fajnie. Ten świat nam wyjdzie bardzo fajnie, więc trzymajcie kciuki, żeby jakiś może by był lodowy, bo jakby był lodowy świat, to by było po prostu lepiej nagrywać i by było może coś fajniejszego robić. Może jakieś podkopy w lodowcach, coś takiego w Minecrafcie. Takie podkopy w lodowcach w Minecrafcie. Myślę, że coś takiego by było, ale nie wiem, czy trafimy na lodowca, ale wątpię w to. No mamy już tutaj. I napiszcie w komentarzu, jak, jak oceniacie tego mojego skina nowego. My sobie tutaj nie mamy lodowców oczywiście. My sobie wszystko co zbierzemy, a najlepiej to zniszczymy skrzynkę. Skrzynię sobie zniszczymy. Dobra, mamy już i wszystkie itemki. Yy, może sobie jeszcze tutaj ustawię na większość, na większe po prostu ustawienia, czyli może coś lep-, większy palec, bo to tutaj nie będzie. Tutaj też nie. Dotyk. I tu damy sobie na sześćdziesiąt. Kurde. O, jest, dobra. I teraz mamy większe, więcej mam, y, mogę więcej robić, tak? O, tak. Jak sami widzicie, zmieniłem program, bo po prostu z tamtym jakoś nowa aktualizacja weszła i tam coś tam było, ale możemy się osiedlić, może na tamtej górce, o tam jest taka góra. Jak wam teraz w kółku zaznaczyło się, w Minecrafcie oczywiście. No i teraz może sobie pójdziemy tam do góry. I może sobie jakieś surowce zbierzemy, oczywiście drewno to... O, jest drewno tutaj mamy. Jakieś drzewka fajne.
Lecimy. Nie ma żadnych wilków czy jakiegoś tego. Albo wiem, uzbieramy, nie wiem, może, może gdzieś, może gdzie indziej się wybierzemy niż tylko tutaj siedzieć tak w jakichś skałach. Ale możemy gdzie indziej zamieszcować się. Może jakiegoś cave'a sobie znajdziemy, bo to jest mój survival. Dobra, lecimy, lecimy. Lama, lama, lama. Dobra, lecimy. Sorki za te lagi, jak są lagi jakieś. Bo to w Minecrafcie są lagi. Dobra. No, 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 no. Nie ma lagów, nie ma. Dobra, my sobie tutaj... A mamy siekierki, więc sobie zbierzemy trochę drewna, żeby mieć na rozpałkę. X D mniejsza, ale musimy sobie uzbierać, żeby mieć może na domek. My sobie trochę tutaj przezrobimy. Przerobimy sobie trochę drewna. Tutaj mamy jakieś małe, coś takiego. Nie mamy już więcej drewna. Więc kopiemy, kopiemy. Lecimy. Dobra, jest. Tutaj niszczymy sobie to i lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy z tym tematem. Lecimy. Niszczymy, niszczymy. Dobra, jest gites. Mamy tutaj ładną teraz, ładnie mamy zrobiony świat niż tamte góry. Mamy, mamy tutaj trochę tego węgla. I może tutaj się, się wkopiemy. Tutaj czekajcie. Ja sobie skoczę. Pyk. Mam, mam, jestem dobrze. I napiszcie w komentarzach, czy wam się podobały takie typy odcinków. Ja tak dużo gadam. Yy, tutaj mamy może, o, mamy trochę piasku, więc może na szyby nam starczy. O, może tu jest jakiś cave? Nie ma cave'a, to nie jest cave, mniejsza, ale no jakbyśmy się uparli, to mogli, może tutaj byśmy sobie zrobili domek. No i chyba sobie tak zrobimy. My sobie tu zrobimy domek. Mamy trochę ziemi, mamy. Trochę tutaj za, za, za weźmiemy sobie. Albo wiecie, ja sobie stąd wezmę ziemię trochę. Tak, ziemię sobie weźmiemy stąd. Pyk. I my sobie to zbierzemy tutaj. O to. To. Pyk. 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 Dobra, jest mniejsza. Mniejsza jest. Dobra, mamy, mamy tutaj uzbierane wszystko. Zakrywamy to. Coś nam tutaj nie poszło, czekajcie. O, tutaj. Pyk. Pyk. No i tak to powinno wyglądać. I teraz weźmiemy sobie drewno i tu sobie wszystko zakopiemy. A, bo tu jest trochę głęboko, głęboko. Dobra, czekajcie. Nie mamy kilofa.
A jest, mam, mamy kilof, nie patrzyłem wcześniej. Dobra, wychodzimy na dwór. Dobra, mniejsza. Niszczymy blok. Pyk. I teraz mamy możliwość sobie tutaj tak rozkopania siebie. I tutaj mamy, o, tutaj sobie wykopaliśmy, dobrze było. O, tutaj. I będzie taka norka mała u nas. Norka to będzie taka. Dobra. I weźmiemy sobie tak, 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 tak. I zalepimy sobie oczywiście, tak. Y, mamy tutaj jeszcze. Y, tutaj sobie zbierzemy. O to. I mamy, chyba trochę głośno mówię, a jak mówię głośno, sorry. Y, mamy y, tutaj sobie zakopujemy, czekajcie, mamy jeszcze więcej surowców. I bierzemy sobie. Bierzemy sobie tu, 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 tu. Yy, my sobie jeszcze tutaj ładnie to wszystko przemeblujemy. Dobra. Mamy więcej drewna, więc wystarczyłoby nam na luzie. Dobra, jest, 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 jest zrobione. I taka norka by nam się pasowała. Taka ładna norka. Nie wiem kogo. Napiszcie w komentarzu, jak nazwać tą naszą norkę. Mamy tutaj. Nie może tak być. To musi być profesjonalny, panie. Profesjonal. Yy, możemy, nie wiem, jak chcecie, to może tutaj wy, wybudujemy później. A to ten bloczek może zniszczymy sobie, bo na co nam to? Dobra, mniejsza. I może sobie tutaj zrobimy takie, o, tak, tak. Pyk, pyk. I mamy domek, ale jeszcze coś nam brakuje. Pochodni, tak. Dobra, za... Pyk, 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 pyk. No i mamy już pochodnie. Yy. I tu jeszcze nam brakuje drzwi i trochę tutaj brakuje nam, ale czekajcie, bo tutaj yy, craftinga, crafting właśnie, crafting, crafting, yy, pyk. Dobra. I my sobie stworzymy drzwi. Pyk. Pyk. I my sobie zrobimy gdzieś tutaj. Albo nie tutaj. Nie, tutaj lepiej, bo później tak jakby zombie podeszło tutaj, to by, byśmy tutaj... Zombie będzie się paliło, tak? I tutaj mogliśmy sobie jeszcze przerobić to, bo... Po co nam to, to, o to, o to? Po co? Zamiast dirtu, żeby było ładniej, to niech będzie yy, tutaj drewno, tak? Yy, mamy tutaj jeszcze ziemię oczywiście. My sobie to wykopiemy chwilkę. Tak, tutaj. Dobra, czekajcie.
Dobra, mamy dirta wykopanego. Jeszcze tutaj kopiemy. Kurde, czekajcie. Dobra, wyszło, wyszło nam. W dzisiejszym, no, no jak widzicie sami, że w tym odcinku będziemy robić takie, taki domek fajny. Dobra, czekajcie. Dobra, czekajcie. No mamy, mam, mamy to na pewno, mamy to. Mamy to na pewno. I czekajcie, bo tutaj jeszcze trochę ziemi zostało. Ziemi zostało tutaj. Dobra. Czekajcie. Dobra, tutaj wykopiemy sobie ziemię, tak? Żeby jakoś ładniej to wyglądało. Jeszcze sześć nam bloków zostało, więc trochę zostało. A jeszcze tutaj mamy dircika. Dirta. Dirta, dirta. Więc wychodzimy na dwór i tak nam się prezentuje domeczek. A zamiast te... Aha, mieliśmy tutaj jeszcze dać szyby, to czekajcie, damy sobie szyby, czekaj. Pyk. Dobra, mamy. Dobra. Dobra, czekajcie, tutaj. I pyk. I teraz nam potrzeba... Yy, wystarczy nam? Wystarczy. Na wszystko nam wystarczy. To teraz jesteśmy tak zrobieni, panie. Tak. I teraz bierzemy sobie, czekajcie. Zamkniemy sobie drzwi, żeby może creeper nie weszedł i nam nie zrobił krzywdy. I jeszcze. I jeszcze tutaj zakładamy spawn pointa oczywiście. Eee, dobra. Spawn pointa mamy tutaj. I czekajcie. Tutaj trzeba nam węgla, ale zamiast węgla to może być deski. Tak, deski. I sobie rzucimy kilka tutaj z pięć na przykład, z pięć by się nam tutaj zrobiło. Noc, noc się nam robi, nie mamy łóżka oczywiście. I chyba na tyle będzie. Ale zamiast... Miałem co innego jeszcze zrobić. Albo wiem. Zrobię takie coś, proszę bardzo, tutaj mam y, czas, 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 dzień, pyk. Daliśmy sobie dzień, proszę bardzo, nie to, że przewinąłem czy coś, poczekam sobie. Ja po prostu chciałam jeszcze ładniej przystroić ten, ten domek, niż jest do tej pory. Kurde, czekajcie, bo nie, nie mogę trafić. Dobra, jest. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Jest ok wszystko. I teraz wiecie, jak fajnie by było, jakbyśmy sobie to zakopali wszystko ziemią.
Dobra. Ktoś pomyśli, e, nubek to jest taki, taki, y, taka glina, nie? A tutaj, patrzcie, mi to na razie tak ładnie zarośnie. Patrzcie. Dobra, czekajcie. Mamy jeszcze dirta? Nie mamy. Weźmiemy sobie jeszcze stąd. Tak. I mamy dirtowy y, domek, co śmiesznie wygląda oczywiście. Tak wygląda nasz domek. Taki, taki domek dirtowy. Dwie struktury. Y, drewno i tu jest wszystko. Mamy, ale jeszcze nie rozłożyliśmy jeszcze tutaj takich y, jak pyk, okienka, pyk, pyk. No i tak to powinno się prezentować. My jeszcze sobie to pochodnie przeniesiemy, bo tutaj nie powinno być pochodni, czyli tutaj, o, tutaj by tak nam fajnie się prezentowała, albo tutaj, o. Tutaj, o, tutaj będzie fajnie. I po prostu może byśmy sobie jeszcze coś zrobili, bo odcinek trwa czternaście minut, za pięć sekund będzie czternaście minut i po prostu może gdzieś pójdziemy dalej. Może tutaj coś jest. No, mamy góry, takie coś. O, coś takiego. Ale tam, tam jest góra, o, tam jest fajna góra, możecie podziwiać yy, widoki. I chyba to na tyle będzie z tego odcinka, więc jakbyście yy, tam... I chyba to będzie na tyle z tego odcinka i będę kończył ten odcinek, więc cześć! Cześć, na razie, pa!